Z zawodu jestem od wielu lat grajkiem ulicznym.
Dymol mnie wciągnął właśnie w to granie na ulicy.
Często gram sobie na gitarze, wtedy jestem rozegrany i wtedy to są takie chwile w moim życiu, że
Nowe spojrzenie zupełnie nabrałem na sprawy muzyczne, na sprawy piosenek.
czuję, że wtedy moje życie jest piosenką.
Jeśli coś naprawdę przeżywasz całkowicie, to w tym momencie jesteś w stanie to wyrazić.
W każdym z nas jest taki fajny dzieciak.
Akurat mamy taki czas i tak się właśnie dzieje.
Wydaję to dla przyjemności swojej.
Jak miałem 16 lat, zacząłem grać reggae.
Kiedy się dzieje wielka krzywda, to jest piękna rewolucja.
Bardzo mnie pozytywnie zaskoczyło to, jak w ogóle tu praca wygląda.
Gram sobie na gitarze często i wpadają mi do głowy jakieś tam teksty, jakieś melodie. Przynoszę te piosenki tutaj do moich przyjaciół zespołu Dubska, bo na szczęście jest tak, że cały czas jesteśmy przyjaciółmi i nie ma pomiędzy nami żadnych niesnasek. No i wtedy je razem aranżujemy.
To już jest zorganizowana akcja.
Myślimy nad nimi, kiedy ma się to zacząć, kiedy skończyć, kiedy jakie instrumenty mają dojść, jak myślimy nad aranżacją, nad formą tych piosenek.
Piosenki powstawały sobie i w momencie, kiedy były ograne i w miarę świeże, to nagrywaliśmy je.
Większość piosenek jest takich smutaskich, to te gitary też takie są, mają podkreślać ten klimat, często są ciągnące się za numerem, za zwrotką.
Płyta się składa z kilku sesji, to nie jest jedna sesja konkretna, tylko parę w przeciągu roku wszystko się działo.
Piosenka Strzelaj opowiada o takiej sytuacji mentalnej, żeby wyładować się, ale w sposób pozytywny, żeby się uwolnić od tego. No, żeby nie celować do nikogo, tylko żeby strzelać w górę i w powietrze, żeby zrzucić sobie tą skorupę, która w nas rosła przez lata. Strzelaj znaczy w tej piosence uwolnij się.
Jeśli swoją frustrację chcesz odkuć sobie na kimś, chcesz konkretnie w pewną osobę uderzyć ze swoją frustracją, to w tym momencie już sobie robisz pod górkę, nie? To zwyczajnie nie jest praktyczne, nie? To się ci nie opłaci po prostu, nie?
Dobre strzelanie ma wyzwolenia moc, może wyleczyć całe, całe zło, a potem można znaleźć mistrza i za nim albo za dziewczyną.
Czasy dla dobrej muzyki są, kurde, ciężkie.
Później jest piosenka taka, Barcelona się nazywa.
Niektórzy żyją nawet 90 lat,
Ona była zainspirowana taką historią takiego starszego człowieka, który brał udział w wojnie domowej, która miała miejsce w Hiszpanii w 1936 roku, w Barcelonie konkretnie. On stał po stronie anarchistów.
ale przeżyli tylko kilka minut. Reszta to rutyna.
Kiedy była ta rewolta, kiedy był jakiś taki ruch, oni się zebrali wszyscy i tam idziemy tam walczyć z faszystami.
Gdy gwiazdy świecą, kładą się spać. Od ciepłej herbaty dzień się zaczyna.
Jacyś ludzie, którzy byli podobno bardzo biedni, chodzili w łachmanach, zrobili napad na bank i z tego banku skradli pieniądze, podobno całe worki pieniędzy.
Niektórzy czują ciągle nienormalny żar i życie im szybciej płynie i płonie.
Mogli spokojnie uciec z tymi workami pieniędzmi, gdzie by tylko chcieli i prowadzić sobie dalej spokojne życie. A oni w tym jakimś szale wzięli te worki pieniędzy na jakiś tam główny plac w Barcelonie, wysypali te pieniądze i zrobili z nich ognisko.
W 36 roku w Barcelonie.
Przez całe jego życie były takie momenty, w których czuł, że żyje, że żyje pełnią życia. Ta piosenka jest taką refleksją nad tym, że masz wybór. Albo możesz żyć szybko i na maksa i pełnym sercem, albo inaczej.
Są piosenki takie jak właśnie Barcelona, gdzie z takich smug i smutku się coś nagle rodzi dynamicznego, co w tym przypadku jest jakimś latynoskim, lambadowym rytmem. No i tam się urodziła taka gitara właśnie żydowsko-latynoska.
Jest piosenka, która się nazywa Babiloński System. Babiloński System jest wampirem, czyli jak śpiewał Bob Marley, Babylon System is a vampire.
Babiloński system jest wampirem. Przedtem miałem o tym mówić, nie mówiłem. Babiloński system jest gadem.
Infekuje wszystko swym jadem.
Tam jest jeszcze zapożyczenie z tekstu zespołu Izrael, Kapłani Szatana.
Kapłani szatana, sługusy demona, to siły, co chcą zniszczyć pierwotną naturę rock'n'rolla, bo
Zwykle w tekstach zawsze unikałem jakichś takich sloganów, bezpośrednich odniesień rastafariańskich, które są często w piosenkach reggae.
babiloński system jest szakalem. Przedtem miałem o tym mówić, zapomniałem. Infekuje wszędzie swą truciznę wszechobecny babiloński biznes.
To, że tam one są już tak do bólu, że babiloński system jest wampirem i że kapłani szatana, sługusy demona, jest to tak trochę dla jaj. Jest taki rym częstochowski, że już od dziecka, już od przedszkola złe siły chcą stłamsić pierwotną naturę rock'n'rolla.
Już od dziecka, już od przedszkola złe siły chcą stłamsić pierwotną naturę rock'n'rolla.
Ten tekst jest po części ironiczny, po części dla żartu, ale nie do końca.
I nawet jeżeli będzie to zła myśl wielka,
Płyta będzie nazywała się Loko Loko.
W tekście po prostu, w refrenie jakby jest loko lokomotywami i jest ten motyw i nam zapadło wszystkim najbardziej to, jak pierwszy raz graliśmy ten numer, że to loko loko jest, loko lokomotywami.
W refrenie jest to loko, loko, nikt nie potrafi tego wymówić nawet do końca, bo to jest loko, lokomotywami, jakoś tak dziwnie.
i nawet jeżeli pęknie ostatnia butelka,
Tytuł wywodzi się od jednej z pierwszych piosenek, jaka powstała na tą płytę, czyli od piosenki Loko Loko.
i nawet za ciepły deszcz zamieni się w deszcz kamieni.
To jest taka dosyć melancholijna, sentymentalna piosenka o pewnej tęsknocie.
Pojedziemy starymi lokomotywami.
Wybraliśmy ją na tytuł płyty, bo podobało nam się enigmatyczne brzmienie tego tytułu Loko Loko. Ta piosenka opowiada o tym, że lokomotywy i pociągi są fajnym środkiem transportu, kojarzą mi się z jakąś wolnością i wzbudzają pewną tęsknotę.
I robi się ciemno. Przychodzi tu Lucyfer i chce tańczyć ze mną.
Jest piosenka, która nazywa się Biały i Czarny. Jest ona skierowana do mojej córki.
O, nie bądź taka sama, jak ci ludzie, ten plastikowy tłum.
Ona mnie zainspirowała do napisania tego tekstu.
Chcą żyć jak na filmach i w reklamach. Tam gdzie jesteś, niech staje się cud.
Ta piosenka to jest taka prośba o prawdziwość.
Lubię intensywne barwy, czarny jeszcze bardziej czarny, biały bardziej biały, a nie żółty.
Płyta jest takim trochę podsumowaniem tego, co się działo przez cały ten czas.